Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Sandra, dzisiaj jest dwudziestego drugiego marca, czyli Światowy Dzień Wody. No i dziś, to fragment na dziś. I powtórnie udał się za Jordan, miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Więc tak, Jan podczas chrztu wodą nie tylko, powiedzmy, uzdrawiał ciało, obmywał je, ale też uzdrawiał duszę. Więc sami widzicie, że woda ma wielką moc, zresztą bez wody nie ma życia. I dlatego dzisiejszym challenge'em będzie, abyście po prostu podziękowali Bogu za ten dar, za wodę i za chrzest. I też tak pamiętajcie, że wodę przydałoby się oszczędzać nie tylko w jeden konkretny dzień, kiedy jest święto, ale też przez cały czas. No i pamiętajcie też o subskrypcji i łapkach w górę. Cześć!